Witajcie w kolejnym odcinku, w którym to będę odpowiadał na Wasze pytania, ale nie tylko ja. W tym odcinku również będzie Łukasz. Dzisiaj krótko, bo ja tak nagrywam, wiecie, ten odpowiedzi między odpowiedziami łapie mnie kaszel. Wziąłem sobie co prawda syropek, ale mam taki suchy kaszel. Dzisiaj mnie złapał i strasznie mnie męczy. I ciągle przerywam. Wy tego nie widzicie oczywiście, ale ja ciągle przerywam nagrywania i nagrywam po kilka razy to samo. <clears throat> Właśnie jak za dużo mówię, to mnie zaczyna łapać. Dobra, jeszcze jest ok. Super, o wiele lepiej. Z drugiej strony pytanie, czy można tak zrobić? <clears throat> No właśnie. I mam takie pytanie pod ostatnim filmem. Super, o wiele lepiej. Z drugiej strony pytanie, czy można by zrobić film, jak złożyć własny filtr RO? Z jakich najlepiej komponentów? Dziękuję, pozdrawiam. Ja myślę, że nie ma głębszego sensu robienia takiego filmu, składania filtra RO z własnych komponentów i tak dalej. Filtry są tak śmiesznie tanie, już poniżej 100 można dostać cały zestaw, że ja tutaj sobie nie widzę jak gdyby potrzeby, nie wiem, robienia takiego filmu, żeby montować własny system RO. Te rzeczy są dzisiaj naprawdę tanie, takie bardziej wydajne zestawy, to już dostaniesz około 350 zł. Chyba że chcesz naprawdę jakąś super wydajność, no to wtedy kupujesz też gotowca i on kosztuje tam powiedzmy ponad tysiaka, ale to jest już prawie <laughs> przemysłowa wydajność. No może przesadzam z tą przemysłową wydajnością, ale ogromna wydajność na duże, duże zbiorniki. A jeśli masz zbiornik powiedzmy sobie do 200 litrów, to ten najtańszy z Allegro Ci całkowicie wystarczy i nie widzę tutaj sensu nagrywania filmu, jak złożyć z własnych komponentów filtr RO. Jakby to kosztowało, nie wiem, tysiaka minimum, no to może warto się zastanowić, by było, żeby zaoszczędzić na przykład, nie wiem, tam 300 zł. No ale jak filtr kosztuje stówę, to ja nie mam czasu na takie rzeczy. Było też kilka komentarzy pod ostatnim filmem, że też wolę czarne tło. No to chyba jeszcze komentarz do komentarza. <laughs> Dodatkowo czarne tło i czarne podłoże to efekt super. Słuchajcie, ja przez wiele lat, tak naprawdę większą część mojego zawodowego zajmowania się akwarystyką, ja prawie <laughs> zawsze bazowałem na czarnych tłach, słuchajcie. Jakoś mi się to wydawało, że na czarnym tle to lepiej wygląda, nie? Że to tak fotograficznie bardziej jest, nie? Tak czarne takie tło, no to tak wizualnie jest nieźle. Ale po pewnym czasie zacząłem zmieniać zdanie. Zaczęły mi się podobać delikatne, takie pierzaste rośliny na tle białym. Delikatne trawki. To wszystko fajnie wyglądało. Oprócz tego białe tło ma tą zaletę, że jeśli masz lampę, w której możesz sterować różnymi kanałami, to one się zmienia przy tej barwie światła. Jeśli ja na przykład bym sobie zrobił teraz zachód słońca na mojej lampie, no to tło również będzie w takich ciepłych barwach pomarańczowych, powiedzmy sobie. I to jest fajny efekt. To jest taki dodatkowy bonus. Jak masz czarne tło, nie uzyskasz czegoś takiego.
Więc tło przyjmuje jakby barwę też lampy. Wschód, zachód słońca, jakiś zmierzch na niebiesko, coś podświetlasz wieczorem, no to to wtedy fajnie wygląda. Poza tym jasne tło, jak jest z tyłu na przykład naklejona okleina albo pomalowana tylna szybka na kolor biały, możesz to również podświetlić. Są do zakupienia nawet całe takie panele, gdzie się z tyłu zakłada i masz podświetlane tą tylną szybę. Przy czarnym tle jest to oczywiście niemożliwe. I tu mamy kolejny komentarz. Witaj, mistrzu akwarystyki. Wow, dziękuję. <laughs> Spoglądam na Twoje akwarium w tle, które bardzo przypomina mi moje. Mam dość mocno obsadzoną roślinnością, mam dość spory ruch tafli wody, ale niestety moje rybki są schowane w większości za roślinami i korzeniami. Widzę u Ciebie podobne rybki, na przykład simulansy, które pływają w centrum akwarium. Może to błahy problem, ale wolałbym na nie po prostu popatrzeć, a nie tylko na rośliny. Proszę o jakąś radę, co mogę zrobić. Pozdrawiam, Mariusz z Wrocławia. No, mogłeś trochę więcej napisać, ile masz tych ryb, jakie duże akwarium i tym podobne rzeczy, łatwiej by mi było. Wiesz co, może jest tak, że po prostu masz zbyt małe stadko tych rybek. Jak jest ich dużo w stadzie, one są bardziej śmiałe i chętniej pływają. U mnie co prawda tych, jak widziałeś, jak wszyscy pewnie widzieliście, tych ryb nie ma dużo, ale u mnie swobodnie pływają, nie są zlęknione, nie są wystraszone. No to może wpływać na to różne rzeczy mogą wpływać. To nie jest tak, ja Ci nie dam takiej odpowiedzi, słuchaj, to się stało i tak masz zrobić i nie będzie wtedy problemu. To niestety nie. Bo może być kilka takich problemów. To może być, że jest ich mało, jak wspominałem. To może być też to, że na przykład masz jakiegoś straszaka w akwarium. Może masz jakąś małą pielęgniczkę albo jakąś inną rybę, która jest wredna i je ciągle gania. I one też się mogą tak zachowywać. Może też być to, że masz ten za duży ten ruch wody w akwarium i na przykład niektóre ryby nie lubią ruchu wody dużego i wtedy gdzieś tam siedzą w tych strefach, gdzie ten ruch wody jest w miarę umiarkowany. No ciężko mi powiedzieć, bo Twojego akwarium nie widziałem, więc zwróć uwagę na te rzeczy, o których właśnie teraz Ci mówiłem. I kolejny komentarz, pytanie. Mistrzu, jaką polecasz lampę do akwarium 200 cm pod pokrywem, do roślin średnio wymagających, bo już szukam 2 lata. Ciężko znaleźć taki wymiar. Zgadza się, to jest długi zbiornik, dwumetrowe lampy, to jest problem. No, szukasz 2 lata, to chyba o czymś świadczy, prawda? Słuchaj, zazwyczaj jest tak, że na takie długości zbiorników daje się 2, 3 lampy nawet, zależy jakie modele wybierzesz, jakiej marki. Ale powiedzmy sobie 2 lampy. Ja bym szedł w tym kierunku, żeby szukać dwóch krótszych lamp niż jednej długiej, bo wybór będziesz miał żaden. I tutaj trzeba by było uwzględnić. No oczywiście to nie będzie żadna belka popularna, która jest do zawieszania czy położenia na krawędzi zbiornika, bo ona po prostu nie wytrzyma tej wilgotności. Co się dzieje pod pokrywą w akwarium, że nad ranem, doskonale wiemy, to jest wszystko mokre, więc ta lampa musi znosić coś takiego. To chyba będzie z tego, co kojarzę, IP67, tak? Odporna na te zachlapania wszystkie i tak dalej. IP68 to jest wodoodporne do jakiegoś tam momentu.
Dla głębokości, chyba ciśnienia, czegoś tam jeszcze, już nie będę zgadywał teraz, bo nie pamiętam dokładnie, ale IP67 powinno wystarczyć całkowicie. Więc szukałbym lamp takich właśnie odpornych na wodę. Nie możesz włożyć każdej belki i przymocować do pokrywy, z tego względu, że albo Ci zawilgotnieje i zaraz będzie po niej, albo nie będzie w stanie odprowadzić ciepła, jeśli mówimy tu o jakichś mocniejszych lampach, ale chyba nie, bo jak tutaj pisałeś, chciałbyś lampę do roślin średnio wymagających. No, Twój zbiornik pod tym względem jest wymagający ze względu na swoje gabaryty. I co Ty mógłbyś tutaj włożyć? Sięgnę sobie jeszcze raz po telefon. Dobra, i zobaczmy sobie tutaj. Więc tak, możesz pójść na przykład w takie tuby LEDowe, wiecie, te takie rurki z LEDami w środku, ala świetlówki LEDowe. Jest tego całkiem duży wybór, lepsze, gorsze. No zazwyczaj są to źródła światła dla niezbyt wymagających odbiorców, ale czasami mogą być wystarczające i mógłbyś pójść w coś takiego i to będzie najtańsza opcja. Albo mógłbyś pójść na przykład w jakieś lampy, powiedzmy sobie, porządne, ale no trochę droższe niestety. I tutaj ja to będę wklejał miniaturki sobie, żebyś mógł widzieć. Ja tu znalazłem coś takiego na Chihiriosa na przykład, WRGB lampę. Ona jest o długości 100 cm, ale tam chyba w specyfikacji, co widziałem, to jest 90 tam kilka centymetrów, więc dwie obok siebie teoretycznie mogłyby wejść. I one są właśnie odporne na zachlapania i da się je montować na różne sposoby do pokrywy. Nie wiem, jaką masz pokrywę niestety, bo tego nie opisałeś, ale na pewno da się je zamontować. One są tutaj bez problemu do montowania w pokrywach Juwela i Oazę, ale pewnie, no, to tu dużo mówić. Na pewno da się w każdej pokrywie zamontować. To jest kwestia dobrego przemyślenia sprawy. O czym mówimy? My Polacy kombinujemy jak nikt inny na świecie. Damy sobie radę ze wszystkim. Więc to jest taka lampka. I to jest bardzo fajna lampa, słuchaj, no, na ten metr, powiedzmy sobie, długości, ona ma 59 W, jest kontrolerem. No, firmowa dobra lampa, niezłe źródło światła, bardzo dobrej jakości, odwzorowanie kolorów ryb, roślin jest no niesamowite, bez porównania z tymi wszystkimi tanimi LEDami w tych tubach. Więc w coś takiego mógłbyś wejść. Oczywiście mówimy tu o dwóch lampach teraz. No i taka moja druga propozycja to jest lampa właśnie Juwela o mocy 48 W i ona jest też około metra długości ma. W specyfikacji chyba niecały ten metr ma, z tego co pamiętam. Tu też będę wkładał sobie, wrzucał takie zdjęcia, które Tutaj znalazłem i tutaj masz lumeny. No nieźle Wam powiem, bo ten tutaj model ma aż 140 lumenów z wata. To jest całkiem niezły wynik. Powiedziałbym bardzo, bardzo fajny. No jest. Długość tej lampy 993 mm, czyli dwie obok siebie powinny wejść. Oczywiście musisz sobie zbadać dokładnie, jakbyś to zamontował i czy Ci na pewno wejdzie. Oglądnij specyfikację, najwyżej tam możesz dopytać zawsze tutaj sprzedawców, jak to wygląda. I co my tutaj mamy następnego? I taką następną propozycją tutaj byłaby dla Ciebie lampa, która może być pod pokrywę. Jest to najnowszy model Skylighta Entric. I tutaj model 90 cm długości, czyli to jest F2XL 90. Oczywiście sterowany z aplikacji, to bardzo fajnej aplikacji. I on może być również pod pokrywę, bo ma też jak gdyby w zestawie różne systemy mocowań. U mnie na kanale jest film o tej lampce, a ja ją używam jako belki oświetleniowej, takiej stawianej na akwarium, ale ona też jest przewidziana do montażu właśnie pod pokrywę, jako jedna z niewielu. Słuchajcie, i to jest bardzo fajna lampka, mam, używam, bardzo fajna. Słuchajcie, i tutaj ten model ma wymiary 89 cm długości, więc dwie obok siebie spokojnie zmieścisz. Ona pokryje bez problemu obszar większy, czyli dwie takie lampy załatwią sprawę u Ciebie. Moc tej lampy to jest 48 W, ale strumień świetlny to jest 4830 lumenów. IP67, o widzisz. Więc całkiem fajna lampa, sterowanie kolorami i takie tam rzeczy. Musisz sobie wejść na stronę i zobaczyć dokładnie. I to by były takie propozycje sensowne na Twoje akwarium. Oczywiście te wszystkie belki, które tu wymieniłem, oprócz tych tub LEDowych, to będą niestety troszeczkę kosztowały. No wiesz, tego typu rozwiązania lepsze pod pokrywę swoje niestety kosztują i sprawdź sobie ceny, bo dwie takie lampy, no to już będzie jakiś tam wydatek. Najtańszą opcją będą jednak te rury, takie ala świetlówki, to będzie dość tanie. Musisz sam sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcesz takie pieniądze wydać, czy nie. Jeśli możesz, no to ja zachęcam Cię oczywiście do kupienia czegoś lepszego, posłuży Ci dłużej, a efekt będzie znakomity.
Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj nietypowo Q&A nagrywam przy robocie. Zazwyczaj to jest tak, że ja w sobotę robię podmianę, czyszczenie zbiornika po to, żeby w niedzielę dla Was nagrywać czy to Q&A, czy jakiś nowy odcinek. Wtedy mam czas zarezerwowany dla Was. Natomiast no wczoraj cały dzień byłem, słuchajcie, w Warszawie na warsztatach aquascapingu u Michała Adamka. Trochę się szkolę, to już jest przygotowanie pod restart tego zbiornika. No chciałbym, żeby to oprócz tego, że będzie tam ten eksperyment z filtracją, o którym już Wam wspominałem, żeby to też jakoś fajnie wyglądało i Wam się podobało.
Więc staram się troszeczkę podnieść swoje umiejętności od takiej tej strony aquascapingowej. No więc się wczoraj szkoliłem. Przy okazji dogadałem się z Michałem na nagranie u niego w sklepie, które też tam za parę tygodni pewnie będę realizował. Myślę, że też ciekawy pomysł, nie takie typowe, jak to zazwyczaj u Michała się tam realizuje, że powiedzmy strict aquascaping, kompozycja i tak dalej, zakładanie zbiornika. Troszeczkę o czym innym będziemy chcieli pogadać, więc myślę, że będzie ciekawie. No a w ogóle fajna impreza, słuchajcie, okazja do spotkania paru z Was, widzów naszych. Pozdrawiam wszystkich tych, których wczoraj spotkałem, bardzo to jest przyjemne, słuchajcie, kiedy spotykam się z Wami gdzieś tam na żywo i można chwilę pogadać. Ale nie tylko z widzami miałem okazję <laughs> pogadać. Słuchajcie, spotkałem się też z panami z firmy Yokuchi. No bo film ten o podłożach aktywnych, który tutaj niedawno oglądaliście, odbił się szerokim echem, nie tylko w Waszych komentarzach. Za chwilę jeszcze do jednego z tych komentarzy będę się chciał odnieść, ale też wśród producentów. No oczywiście firma Yokuchi, no tutaj wyszedł ten problem z glinem, to nie dało się nie zauważyć tego. Natomiast fajna rozmowa, bardzo konstruktywna. Muszę powiedzieć, że podobało mi się bardzo podejście panów, bo to nie było na zasadzie takiej ola Boga, coś ty tu chłopie pokazał. Nie, jest problem, więc jest reakcja na zasadzie, no to zastanówmy się, jak to poprawić. Wspólnie sobie fajnie pogadaliśmy. Panowie chyba już wiedzą, skąd ten glin się tam bierze. Jest to efekt pewnego... Jest to efekt procesu produkcyjnego tak naprawdę. Ja sam o tym nie wiedziałem, że w trakcie produkcji takiego podłoża aktywnego jest używany kwas, tak? No, jest traktowany roztworem o niskim pH. No a w podłożu aktywnym są glinokrzemiany. To jest w ogóle bardzo popularny, wiele minerałów bazuje na glinokrzemianach i te właściwości aktywne podłoży de facto wynikają z obecności tych glinokrzemianów. No i w tym procesie produkcyjnym jest używany właśnie ten kwas, a przy niskim pH te glinokrzemiany mogą się trochę zacząć rozpuszczać, no i puszczają glin i krzem. Więc tutaj już natchnęło panów, że tak powiem, do poprawy procesu produkcyjnego, z czego bardzo się cieszę. Ja zadeklarowałem z kolei z naszej strony, że jak tylko uda się tą recepturę poprawić, to bardzo chętnie przetestuję to podłoże jeszcze raz. Sprawdzimy, jak tutaj sytuacja z tym glinem i z krzemem, czy się poprawi. W ogóle tutaj ciekawa sytuacja, bo okazało się, że ten film był całkiem inspirujący, nie tylko do poprawy procesu produkcyjnego, ale w ogóle panowie mają pomysł na zupełnie nowy produkt. No jaki to nie będę mówił, bo to jest oczywiście tajemnica. Natomiast jak powstanie, to ja też bardzo chętnie go przetestuję i dam wam o tym znać. Także jestem w kontakcie w tej chwili z firmą Yokuchi i jak będzie się tutaj coś działo, to będę was na pewno o tym z przyjemnością informował.
Dobra, oprócz tego, że ja się wczoraj szkoliłem z aquascapingu trochę, no to też tutaj przygotowania do restartu idą pełną parą. Jak widzicie, tutaj już w tym miejscu była taka plaszka, w tej chwili jest tu wysypane podłoże aktywne i wsadzone rośliny. To też nie tyle zabieg kompozycyjny, ja już tutaj niespecjalnie w tym akwarium myślę o tym, jaka jest tu kompozycja, bardziej traktuję w tej chwili już trochę jako doniczkę dla roślin. I tu sobie po prostu przygotowuję rośliny, które będę chciał już wykorzystać w tym nowym akwarium. Ja je, słuchajcie, prowadziłem najpierw w takiej formie emersyjnej. Mam taki jeszcze mniejszy akwarium, 112 litrów, które było, no właśnie, wsypałem trochę podłoża, wsadziłem te rośliny, które kupiłem, dosłownie pojedyncze doniczki w formie in vitro do tego podłoża. Nalałem odrobinę wody na dno, tak żeby one nie były przykryte, podałem nawóz, zafoliowałem to tak stretchem, żeby tam było szczelnie oświetlenie. No i te roślinki sobie tak przez jakiś czas rosły w tej formie emersyjnej, bardzo fajnie urosły, rozmnożyły mi się, jak widzicie, jest ich całkiem sporo, z pojedynczych doniczek to całkiem się tego zrobiło. Natomiast to nadal są formy emersyjne, one muszą przejść przystosowanie do pełnego zanurzenia. Zazwyczaj taka akcja jest związana z tym, że jakieś tam liście obgniwają, że one trochę gorzej rosną, swoje, że tak powiem, odchorują. No i fajnie, żeby to się podziało w tym akwarium, gdzie jest już jakby bogata i dojrzała filtracja, dawno wpracowane filtry, a nie w nowym akwarium, które dopiero będzie startowało. Stąd no, postanowiłem wsadzić je tutaj pod wodę i pozwolić im przejść tą aklimatyzację. No a do nowego akwarium wykorzystam już namnożone rośliny przystosowane do pełnego zanurzenia. Oprócz tego jeszcze no, te przygotowania idą pełną parą w postaci tutaj planowania i, że tak powiem, zamawiania tego, co będzie mi potrzebne. Tu rzeczywiście parę firm jest zaangażowanych, chcę, żeby ten projekt był ciekawy, więc no, muszę skoordynować tutaj parę dostaw i parę pomysłów, zaplanować, jak to wszystko ma wyglądać. No ale wielkimi krokami zbliża się ten moment, gdzie będę restartował. Muszę powiedzieć, że już się nie mogę doczekać. Naprawdę się tak podpaliłem. Chciałbym to już tutaj widzieć od nowa, jak to będzie wyglądało. No ale jeszcze chwilę cierpliwości. Dobra, zanim ja się zabiorę tu za nalewanie wody, to jeszcze szybciutko odpowiem na jeden z komentarzy pod właśnie tym filmem dotyczącym podłoży aktywnych. Akwarysta niedzielny. Tropika. Rozpadła się po około 8-9 miesiącach. Przesadzanie roślin czy posadzenie szczytów w miejscach starych roślin wiązało się z tumanami kurzu w toni wodnej. Sadzenie trawnika z hemiantusa in vitro, droga przez mękę. Gdy już urósł piękny trawniczek, to się dywan oderwał, bo podłoże lekkie, a zapomniało się przyciąć trochę niżej i tak dalej, i tak dalej. Cytując klasyka, jestem na nie. Tylko że ja wielebny SL. Darku, nie ubliżaj sobie, nie umniejszaj sobie, naprawdę nie ma potrzeby, jesteś doświadczonym akwarystą. PS. Według mnie każde podłoże jest aktywne, a niektóre do tego mają właściwości jonowymienne od pierwszego zalania.
Dobra, po kolei. Ja akurat miałem tropikę w swoim zbiorniku przez ładnych parę lat i niczego takiego nie doświadczyłem. Myślę, że może być to związane, bo też takie wyjaśnienie gdzieś tam się spotkałem z tym i całkiem to do mnie przemawia, że dosyć ważne jest tutaj też przechowywanie tych podłoży przez importerów czy hurtowników, bo tutaj ewentualne przemrożenie takiego podłoża, jeśli jest nieprawidłowo przechowywane gdzieś tam pod wiatą, a nie w ogrzewanym magazynie, no kończy się to właśnie taką degradacją tej struktury mechanicznej tych granul. Myślę, że to jest całkiem możliwe wyjaśnienie tego fenomenu, że u jednych osób ona się rozpadała, u innych nie. Nie wiem, no w każdym bądź razie zachęcam Cię tutaj, żebyś na podstawie jednostkowego doświadczenia z jednym podłożem nie zniechęcał się w ogóle do podłoży aktywnych, bo ja naprawdę od wielu lat je stosuję tu u siebie i różne, nie tylko tropikę. Ostatnio tutaj miałem Platinum Soil, wcześniej chyba Master Soil. Wszystkie, że tak powiem, byłem zadowolony, żadne mi się tutaj nigdy nie rozpadało, nie rozpadło, niczego takiego nie doświadczyłem, więc jakiś tutaj rzeczywiście pech Cię musiał dotknąć. Dobra, natomiast co do tego komentarza, że każde podłoże jest aktywne. Wiesz co, to jest troszeczkę tak i o tych właściwościach jonowymiennych, to tu trochę szerzej muszę odpowiedzieć, bo to troszeczkę zależy od tego, co tak naprawdę rozumiemy, że podłoże jest aktywne. Jeżeli rozumiesz przez to, że ono w jakiś sposób wpływa na skład chemiczny wody, no to w tym sensie oczywiście tak, no to woda jest świetnym rozpuszczalnikiem i w zasadzie jakie by to nie było podłoże, nawet taki zwykły piasek z krzemionki, on najczęściej nie jest tam idealnie czysty, są tam jakieś domieszki, też w jakiś sposób będzie wpływał na skład chemiczny wody, ale to chyba nie do końca o to chodzi. Jeżeli chodzi o tą jonowymienność, to rzeczywiście bardzo dużo naturalnych minerałów, na przykład glina ma takie właściwości. To wynika z budowy krystalicznej, tych minerałów, które tworzą tą skałę, tak? I ona się ładuje ujemnie powierzchniowo, to znaczy, że ma zdolność przyciągania cząstek naładowanych dodatnio, kationów, więc wymienia kationy, tak? I to jest też cecha po prostu naturalna gleb, tak? No gleby to, jak pamiętacie pewnie ze szkoły, skurczę, zabrzmiałem trochę jak jakiś stary nauczyciel, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, to jest ta wierzchnia warstwa skorupy ziemskiej, w której rośliny mają korzenie, prawda? I ona się składa z takiej części organicznej, czyli próchnicy, która powstaje z rozkładu roślin, szczątków roślinnych, które tam są gdzieś na powierzchni. No i ta część organiczna, próchnica, jest takim źródłem długookresowym substancji odżywczych, właśnie azotu, fosforu. W wyniku rozkładu tam mikrobiologicznego te substancje odżywcze są uwalniane z tej próchnicy i rośliny z tego korzystają. Natomiast również z części mineralnej, tak? Czyli tej pochodzącej z wietrzenia tych skał, które są gdzieś głębiej, z erozji, z wymieszania po prostu z podłożem mineralnym, tym głębszym. No i dzięki temu te podłoża mają również właściwości, czy gleba ma również właściwości jonowymienne, tak? Czyli to zdolność do wymiany kationów, to jest z kolei źródło mikroelementów tutaj dla roślin. Więc jak widzicie, to pod tym względem tutaj rzeczywiście tego typu Naturalne materiały, nie tylko podłoża aktywne, no, mają zdolności jonowymienne, ale w podłożach aktywnych chodzi jeszcze o coś odrobinę więcej. To nie jest tylko mieszanina części mineralnych i organicznych, pod tym względem podobna do gleby, czy no rzeczywiście na przykład do ziemi ogrodniczej, które najczęściej są bogatsze w tą część organiczną, tam się dodaje po prostu jakieś komposty, czy jakieś torfy, jakieś tego typu składniki organiczne, po to, żeby wzbogacić ją dodatkowo jeszcze w tę część odżywczą, że tak powiem, dla roślin. Natomiast podłoża aktywne, no tak jak już słyszeliście tutaj przy opowieści o Yokuchi, tam w procesie produkcyjnym używane są jeszcze takie no, kąpiele kwaśne, czy roztwór kwaśny. Chodzi tutaj o właśnie aktywację tych glinokrzemianów i nadanie im jeszcze zdolności do wymieniania anionów, czyli również cząstek naładowanych ujemnie. I tego już tutaj to naturalne podłoża nie za bardzo mają, przynajmniej nie w takim stopniu, więc dzięki temu właśnie podłoża aktywne są w stanie na przykład pochłaniać fosforany, czyli te naładowane ujemnie cząstki, a zamiast za to oddawać inne do wody. No i pod tym względem no to tutaj rzeczywiście raczej inne podłoża tego typu właściwości nie będą miały.
I ja tutaj muszę 3 grosze swoje wcisnąć. Posłuchajcie, mi kiedyś coś takiego właśnie się przytrafiło. Ja mam potwierdzoną historię z miejsca pracy, w którym to pracowałem. To było 10 lat temu, a aktorem był substrat pewnej znanej marki, która to nie brała udziału w tym ostatnim teście, gdzie testowaliśmy substraty aktywne, badaliśmy, analizę chemiczną robiliśmy. Kto nie widział tego filmu, to koniecznie zobaczcie, bo to jest jedyny taki film na świecie, dosłownie, bez żadnej ściemy. Więc zobaczcie, bo naprawdę warto. Więc zakładaliśmy akwarium 375 litrów na substracie aktywnym. I gdy rozsypywaliśmy ten substrat, on wyglądał normalnie. Te ziarenka były normalne. Wiecie, nie rzuciło się nic w oczy negatywnego, ale po miesiącu czasu zaczął się mocno rozpadać. Ale tak naprawdę konkretnie to nie jest to, co znacie z substratów własnych, gdzie tam po pół roku czy po roku zaczyna się tam lekko coś pylić, tam widać oznaki takiego rozpadania się. On się po prostu zmieniał w mąkę. To była masakra. Trzeba było zlikwidować cały ten zbiornik. Zrobić restart jeszcze raz na nowym substracie. My oczywiście złożyliśmy reklamację na ten substrat i co się okazało? Przedstawiciel nas poinformował przy okazji, że słuchajcie, ten substrat był fatalnie przechowywany w jakimś nieogrzewanej części magazynu, to był okres taki zimowy i on został zwyczajnie przemrożony. I ta niska temperatura spowodowała to, że on się potem tak właśnie rozpadał. Oczywiście dostaliśmy w ramach reklamacji nowy substrat, ale już założyliśmy na substrat na zupełnie innej marce, bo akurat takiej ilości substratu nie było nam wtedy pod ręką i założyliśmy, pamiętam, na czymś zupełnie innym. Więc historia jak najbardziej potwierdzona, takie rzeczy się zdarzają zimą niestety.
Bardzo dziękujemy za wirtualne kawy. Jeśli chcieli nas porwać na takie kawy, to link znajdziecie w opisie tego filmu. Jak zawsze bardzo dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie nam w prowadzeniu tego kanału. Bez Was nasza praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chcielibyście wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy, że klikniecie wesprzyj tuż obok nazwy tego kanału albo w link w opisie tego filmu, a system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na naszego Facebooka.